Nagrywa się. To jest nagrywane.
Tajemny akord kiedyś grał, Mosiak się cieszył, gdy Pasiek grał, ale mu wreszcie znowu dziś nie wyszło. Ze strzała Bolta dostał w ryj, wyłożył się, nie ma już nic, ale to i tak go nie powstrzymuje.
Co to jebło?
Sam. Ktoś ma jeszcze jakąś face maskę w eku?